Taka nie będzie, lepsza nie będzie. Cholera, czat mi się zatrzymał. Gdzie był dozownik? Pod tą kroplówką. Już?
Co?
Już?
A ty to pojedziesz?
Nie no, czekam na ciebie.
No.
Czekam, o, tu Krzysio siedzi. Bardzo ładnie, wypił wodę i tak dalej. 2 godziny teraz musi siedzieć i czekać na kroplówkę. A później do domu. A później do domu.
No.
No. Dobra, to idę, przestawię samochód, bo muszę przestawić.
Ale przyjdziesz?
No tak, no przyjdę, będę czekał, bo musi ci kroplówka zejść.
Dobra.
No niewyraźny, kurde, ty słuchajcie, 550. Zmierzyli mu z krwi, wyszło 550.